Od chwili narodzin jesteś niepowtarzalny. Wybierasz sobie przyjaciół, pracę, partnerów, miejsce zamieszkania i styl ubierania się. Ale na jedną rzecz nie masz wpływu. Nie decydujesz o swojej płci, a to, co wypadnie w genetycznej loterii, determinuje twój sposób myślenia niemal o wszystkim. Kobiety i mężczyźni nie różnią się dlatego, że inaczej się ubierają, tylko dlatego, że ich mózgi nie działają tak samo. Sprawdźmy, której płci mózg daje przewagę. Ile widzisz odcieni czerwonego? Policz je, proszę. Już? Panowie, ile naliczyliście? 3? Większość badanych mężczyzn widziała 3, 4 lub 5 odcieni. Jeśli widzisz 5, to już nieźle. W rzeczywistości jest ich 7. Nie wierzysz? A teraz? Gro kobiet dostrzegło je od razu. Większość badanych mężczyzn widziała 3 do 5 odcieni, zwłaszcza gdy były oddzielone. Kiedy są tuż obok siebie, łatwiej dostrzec różnicę. Ale kobiety zwykle dostrzegały wszystkie 7. Jak one to robią? W tym odcinku skupimy się na różnicach między mózgiem kobiecym i męskim. Przez najbliższe pół godziny poddamy cię kilku eksperymentom. Dowiesz się, dlaczego mężczyźni nie pytają o drogę i dlaczego kobiety dostrzegają rzeczy, których mężczyźni nie widzą. Sprawdzimy, która płeć ma dzięki swojemu mózgowi przewagę. Pułapki umysłu. Walka płci.